Hej, jestem Julia. Witam Was w mojej pierwszej recenzji na tym kanale. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć kilka słów na temat książki Mądrość Psychopatów. Książkę czyta się bardzo szybko i przyjemnie. Autor używa wielu trafnych porównań, dzięki którym na pewno pojawi się uśmiech na Waszej twarzy. Filmowi psychopaci to, jak określa autor, osoby, które wszystkie suwaki mają ustawione na maksa. Aby lepiej zrozumieć jego przesłanie, porównał on cechy psychopatów do miksera DJ-owskiego. U większości osób, które mają w sobie coś z psychopaty, przysłowiowe suwaki nie są ustawione na maksa, lecz na określony poziom, co pozwala im normalnie żyć wśród społeczeństwa. Według specjalistów psychopaci nie odczuwają strachu. Jednak gdy przeprowadzono badania, okazało się, że ta teza jest wątpliwa. Psychopaci, aby osiągnąć cel, zapominają o wszystkich problemach, między innymi o strachu. Uważam, że ta książka jest warta przeczytania, ponieważ w dzisiejszych czasach nie skupiamy się tak bardzo na naszym otoczeniu. Uwaga skierowana jest bardziej w kierunku własnego ja i rozwoju, a przecież to nasze społeczeństwo kształtuje nasz charakter. Zachęcam do przeczytania tej książki, aby dowiedzieć się wiele o naszym społeczeństwie, a może nawet o własnym ja. Zapraszam Was do obserwowania naszego Instagrama, pozostawienia subskrypcji na naszym kanale i obserwowania nas na bieżąco. Pa!